Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Dzisiaj zagramy sobie challenge, mianowicie challenge będzie wy- wyglądał tak, że co fragę zmieniam się, raz gram o właśnie na klawiaturce, raz gram na padzie. Jeżeli odcinek wam się spodoba, to strzelcie lajka w górę, subskrypcję na kanale, będzie mi niezmiernie miło. A już was zapraszam do oglądania z góry, przepraszam, że tak dawno nie miałem odcinka. Po prostu brakowało mi troszkę jakby motywacji, nie wiedziałem, co mam robić na tym YouTubie, ale już jestem i postaram się zrobić daily. Uznajmy tak, siedem łapek w górę i wlatuję daily z Fortnite'a przez... Zobaczymy, ile utrzymamy. siedem łapek, jedno, y, jeden dzień daily. Dobra, już nie przedłużaj, zapraszam do oglądania. Nasze siorbane szuwary. Mianowicie chciałbym wam powiedzieć jedną taką rzecz, że zaczynam sobie na padzie ten challenge. Leci tutaj dosyć sporo osób. Mianowicie przydałoby się, <clears throat> przepraszam, przydałoby się szybko jakąś skrzyneczkę. E, dziękuję wam, w- e, dziękuję właśnie Maneko za kupienie mi tego skinka w gifcie, Jezus, dziękuję bardzo. Akurat skinek mi się mega podoba, Ghoul Trooperka, naprawdę kozacka. Dobra, my już mamy pierwszą broń i zobaczymy, czy kogoś nam się uda zabić. Dobra, teraz druga, nice. Mianowicie są bardzo blisko mnie, możliwe, że nawet za mną. Nie, nie, lucik. O Jezus, ale misklik. O Jezus. O nie, on tu, oni tu idą. No spokojnie, to trzeba rozegrać taktycznie. Dobra, oni są tutaj, czyli dobra, teraz myślenie nie jest moją mocną stroną ogólnie rzecz biorąc, ale myślę, że mogę dać radę. Dobra, dostał. Nie ma kewa chyba, a ja nie mam maców, ale Lipton. Dobra, mm, nie komentujmy tego, błagam. Dobra, lecimy z następną giereczką. Teraz sobie zmieniłem, e, zmieniłem sobie... Czekaj, cztery. Okej, mianowicie w tej gierce zmieniłem już sobie na klawiaturę i teraz już nie gram na padzie, tylko na klawce. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Leci tutaj dosyć sporo osób, tak jak można zobaczyć. E, ja jeszcze chciałbym dodać, że na klawiaturze ogólnie są słabsze niż na padzie, a więc nie zdziwię się, jak pójdzie jeszcze gorzej. W ogóle beka będzie, jak nie pójdzie lepiej, ale w to wątpię. No ale może kto wie. Tutaj już mamy pompę na start, a więc jest dosyć kozacko. Dobra, taktycznie. No nie wierzę, zabiłem. Dobra, zmiana, szybko napada. Dobra, jestem w napadzie. O M G, udało mi się kogoś zabić. Podjedziemy sobie ten domek od razu. Dobra. Wolę M-kę, łatwiej do spamienia, szczerze. Teraz na spokojnie, to trzeba zrobić cichutko.
Ja nie wierzę. Oh no, oh no. Nie, nie, nie. To mnie nie może zabić. Jezus, tak jest. Dobra, zmieniam się na klawę od razu. A, szybko, szybko, dobra, Jezus, tak jest. Ja stąd może zrobię taktyczną zawijkę, bo teraz się nie ma tu co walić. Ja się uleczę. Dobra, taktycznie udało się. Tu blisko oponenta, już słyszę strzały od niego, troszkę go widziałem. Aha, dobra, jeszcze mam na plecach, kurde. No dość niefortunna sytuacja życiowa. Dobra, bierę od ciebie szybko. Killa. Dobra, daj mi. O nie, dobra, on jest bliziutko. Chyba otworzy? No nie wiem, co on zrobi. Się domyślam się. Ty no, on jest tak blisko. Ty, on jest nade mną, dobra. Dobra, jolo, idziemy na niego. Never mind, ale gierka nie była najgorsza, to musicie, błagam, napiszę, żeby nie było najgorzej. Ja się naprawdę staram. W ogóle jako taki mały przerywnik, dajcie znać, ile macie golda w Fortnite, bo troszkę mnie to ciekawi. E, ogólnie mam, no sami możecie zobaczyć, prawie sześć tysięcy, praktycznie nie kupuję golda. E, ostatnio sobie cisnę arenki, jakbyście chcieli live'a z arenkami, to napiszcie po prostu live arenki, to ja zrobię live'a w jakiś dzień. Dobra, już lecę i zobaczmy, czy w ogóle na gasnące gaje dużo osób poleciało. No tak, jedna, druga, trzecia.
Cia. Jeszcze tutaj chcesz?
No, tak z cztery, pięć osób poleciało. No to nie jest ani jakoś dużo, ani jakoś mało, nie wiem, co tam jakiś warzywiak tam poleciał. Dobra, nieważne, nieważne. Błagam, że nikogo nie było na Big Benie. Dobra, nikogo nie ma. Dobra, dostał. Leży, nice. Dobra, ja się szybko przełączam na klawiaturkę i lecimy dalej. A strzelają! Agresywnie strzelają, widzę. Co jest? Są jakieś lagi dziwne. Dobra, to jest bot, a więc easy clap. Dobra, easy. I mamy sześć tysięcy golda, nice. Yy, sorry, że w ogóle tak się powtórzyłem, nice, powiedziałem dwa razy. Dobra, wejdę do dacha i szybko sobie zmienię napadzika i lecimy dalej. Zobaczę, czy się uda go wyjaśnić. Widziałem, jak się tu budował. Dobra, widzę go. On również mnie widział. Kurczę, on jest nade mną. Co za chłop. Ty, on chyba nie wie, gdzie ja jestem.
No jakiś niezrównoważony psychicznie. Nie wiem, jakiś... Kurde, ty, to gdzie on jest? Dobra. Dobra, kolejny oponent. Dobra, uspokój się tam, ty! No nie, no takie warzywo mnie zabiło. Nie, dobra, tak nie możemy być, my gramy kolejną giereczkę. Dobrze, nad nami jest oponent. Aha, kolejny, nie no, super, be like. Sorry, się tak skradam, ale... Dobra, leży, już się zmieniam, tylko wezmę sobie te rzeczy i się uleczę. Aha! Ej, nie, to nie słyszałem, chłopa, przepraszam was. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w następnym materiale. Siemka.